Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do.
Musisz.
Witam wszystkich z tej strony Tula, witam was Dead by Daylight, jest ze mną Przemek
Hello!
i Eryk.
Cześć wszystkim!
Gramy Jujami.
Jujami.
Ju, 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 jujujemy.
Tak, słuchajcie, tak, miałam krótką przerwę, wróciłam, miejmy nadzieję, że będzie lepiej, ale stwierdziłam, słuchajcie, że teraz podchodzę na luzie. Trudno, mam ich wszystkich w dupie, <laughs> niech robią co chcą. Nie będę się przejmować i w ogóle trudno. Tak, a jeszcze wam coś powiem, słuchajcie, bo u Przemka na kanale jest meczek z kamerką.
O nie.
Tak, koniecznie zajrzyjcie.
O nie.
<laughs> Nasze wspólne D B D. Na drugim meczyku Przemek włączył kamerkę. To jest wiekopomna chwila.
Ta!
<laughs> Musicie koniecznie zobaczyć.
I był robiony test.
Tak.
Czego to się dowiecie w odcinku, także zapraszam, dzień dobry. <laughs> Reklama.
<laughs> Tak, dokładnie.
Milusio.
Oczywiście do Eryczka też zajrzyjcie. Linki macie jak zawsze w opisie, żeby nie było.
No, no. <laughs>
<laughs> Eryczek bez kamerki, niestety.
<laughs> Bo będzie Gosia mnie?
Jeszcze bez kamerki, no.
Tak, a szkoda, bo chłopaki, kurde, przystojniaki.
Wow, się zarumieniłem z tej... Mm, dziękuję.
Szkoda, że kamerki nie masz. <laughs>
<laughs>
U mnie. Będę tu wstawiła.
Zdjęcie wyślę. <laughs>
No, ale taki, ale musisz być zarumieniony.
<chuckles>
Ja tak sobie te policzki, wiecie, pomaluję, wezmę jakąś tam pomadkę czy tam minę, coś, nie wiem, czym wy tam sobie malujecie te ryjki.
Już nie
Jakiegoś
A ty się nie poma-
gadaj.
buraka pola.
Przecież dwie godziny żeś tapetę na nagranie robił.
ty się nie pomalowałeś? No, do kamerki. <laughs>
<laughs>
Oni, słuchajcie, mówią, Przemek, na piętnastą się wyrobisz? Mówię, no spoko, wiecie, siedemnasta godzina, jeszcze make-up poprawiam.
No.
<laughs>
Tak było.
Gosia, ty masz dzwony, ja mam pośpieszne za oknem. <chuckles>
O, no widzicie, efekty specjalne <laughs> nam towarzyszą. Jeszcze zaraz moje koty się obudzą. O Boże.
O.
Tak na dzień dobry.
A jak ja mam się schować w krzakach na tej mapie, jak tu nie ma krzaków?
<laughs> A my mgły daliśmy jeszcze w ogóle. <laughs> Widzę cię tam.
W ogóle tu byłem z jakąś Jujusią, a to Eryczek.
No i Gosia też jest.
Królik.
Oh my god.
A jak ładnie śpiewa.
Ej, znowu wziąłem tego niepotrzebnie. Sabotażystę.
Ej, ale słyszycie ten dźwięk?
Nie.
Królik.
A jakoś tak w H D ją słyszę.
Umyłeś uszy może?
Eryk, ty bąblu, czemu zeszczułeś? Zeszczu, zepsułeś.
Ona tu jest, ona jest koło mnie. Przeszła, nie widziała mnie.
Mhm, mhm.
Ja ją słyszę gdzieś.
Ślepu, ślepu?
Bo się tak za murkiem schowałam.
Ty.
Ulala.
Ale ona jakby mnie szuka?
Ona mnie szuka. Mnie znalazła?
Ej, ona chyba ma szybcioszki, bo ona tak kręci.
Co? Coś ma, tak, bo się tak kręci, jak ja tu byłam. Więc ja sobie zajdę.
No i teraz...
Ona do szafy wlazła, jak przecież mi w szafie nie ma, co za głupi ptyś.
Ej, ona strasznie się tu kręci.
No bo ona ma na pewno szepty i dlatego.
Ma. No. O,
Ale ona...
Ja sobie, ja sobie pójdę do piwnicy,
Przemek, widzę cię.
Gdzie ty jesteś?
znaczy do piwnicy.
Na górze?
Na dół.
Oglądasz mnie z góry? Ej, nie patrz się na mnie!
Oglądam.
O tu, a gdzieś ja cię dookoła tego się ganiałem, ona mnie nie widziała.
No widziałem, ja się chowałem tutaj, wiesz, w pokoiku. Mówię, nie znajdzie mnie.
A ja tak się za murkiem takim wąskim schowałam, ona przeszła obok i nie widziała.
O.
I dlatego właśnie ona te szepty na pewno ma. I tam się kręci. Boże, ale zamgli-, zamgliliśmy Przemek.
<laughs> Zamgliliśmy.
<laughs>
Dobra, Eryk, gdzie ty jesteś? Chodź, bąbelek. Idziemy robić generatory.
Za tobą, za tobą. Ja biegnę, bie... Ej, kto grzebie w skrzynce?
Nie wąchaj moich pierdów!
Kołysanka jest. Przemek.
O, tu ja idę szukać totemu.
Idź szukać.
Ej, ona już tu gdzieś jest.
No cały czas tu gdzieś jest.
Dobra, biegniemy.
Ja słuchajcie, się bałam, że nie będę miała w skillczeki trafiać, kurde, po przerwie. <laughs>
Eryk napierdział, słuchajcie, jest ta mapa cała zadymiona. O.
No niestety, słuchajcie, była ta fasolka po bretońsku na obiad.
Zwala na Eryka teraz, no.
<laughs>
Fasola wjechała.
Fasola wjechała.
Nie przepadam.
O, o, o.
Nie lubisz? Jezu, ja lowciam.
Nie.
Dla mnie jest za ciężka.
A, a grochówki w ogóle nie lubię.
Nie, grochówki też bardzo nie lubię. Dzisiaj na przykład na obiad miałem młodą kapustę.
Oh my god. A, ona tu jest!
O. Zjadłabym. My jak zwykle gadamy o jedzeniu, nie?
Młoda kapustka, była pyszna.
Bo to już która godzina?
Dobrze.
siedemnasta, a ja jadłam o ósmej.
Ej, ja zjadłem obiad przed nagraniami, bo dzisiaj byłem tak śpiący, że mówię, muszę zjeść, bo inaczej zupełnie usnę.
A. No to jeszcze bardziej się zamoliłeś, wiesz, po obiadku to takie, wiesz, pół
No.
No nie, jak ja nie zjem, to Boże, ja jestem taki zły, jak nie zjem.
godzinki zrobiłam.
Oh my god, wtedy lepiej bez kija nie podchodzić.
W sumie... Co to? <laughs>
<clears throat> Musiałem
Przemku.
Ej, dlaczego ja potrójnie słyszałam?
się sobie...
No bo Przemek potrójnie
Trzy razy zrobiłem.
Aha. Ej, ona tu jest, ona tu jest na
zrobił.
Nie, ona mnie goni, easy.
dole.
Na górze jest.
Przemek ma okres godowy.
Okres gotowy Przemka, tak.
Ale to on jak taka wrona, nie? Kra, kra, tak było mnie słychać w ogóle. Wiecie co, przejdę się tutaj, bo tu, tu są często totemiki.
Ej, w ogóle tu jest napisa-, ta mapa to jest niby zakład mięsny Gideon, a tutaj
No.
No.
są skrzynki z serem.
Co ty gadasz?
No, tutaj gdzie się leczę, tak patrzę, mmm, jaka ładna skrzynia, nie patrzę, mm, a jest obrazek sera.
<laughs>
Czy to nie jest zakład mięsny?
A czekaj, to może z tej strony. Hmm.
Ej, jakie dźwięki, jakie basy słyszę w jej głosie.
Ej, to co ty w ogóle?
Ja nie wiem.
Bo ja grałem...
Ja nie wiem.
Przemek chyba leki zmienił.
Chyba.
Grześki się skończyły.
<laughs> Co tu jest? Nie, nic tu nie ma. Gdzie są jakieś geny?
Dobra, tutaj sobie pobiegniemy.
Halo.
Ej, ona jest w sumie nawet łatwa.
Tutaj jest totem, ale jest zwykły.
Właśnie ona tak nie gra to dobrze.
Ale to zrobię.
No i tak średnio idzie.
Ale wiecie co, może przełamiemy klątwę tego. Ej, ja pierdzielę, ona jest naprawdę tępym...
Ej.
Znaczy ślepa. Nie obrażam jej, bo ona jest...
Ona jest delikatnie ślepa.
Tutaj.
No, każdy kiedyś zaczyna, no.
Ona jest tutaj, ja ją widzę. Czy ona widzi mnie?
Chodź, chodź tu, chodź. Króliczku.
Ej, ona ma zmieniony dźwięk, faktycznie, Przemek.
No, dziękuję. <laughs> A już mi tutaj odwyzywać.
Jakoś tak dziwnie ją słyszę, nie?
Patrzcie, patrzcie.
Takie basy jakieś dziwne, takie...
Och, kurde lebele, no.
Taki, taki grubszy ma ten głos, nie?
No.
O, tu jest gen.
Nie?
Słyszę tego toporki.
No.
Zirytujemy ją.
Gdzie wy jesteście?
<laughs> Taki jakiś dziwny ma.
No! O Jezu.
O, ona jest taka śmieszna, słuchajcie, ja muszę to chyba nagrać.
Jakby pijana była.
Nagraj.
To nagraj, będziesz miał czołówkę do siebie.
O, ja chodzę jej za plecami ogólnikowo, wiecie, cały czas. O, jeszcze nie ogar-, o, teraz dopiero mnie ogarnę, jak jej
Co to? O, i pa
No. O.
wlazłem w twarz.
pamiętasz, Eryku, jak to się kończy, takie nabijanie z...
Tak, wiem, że karma wraca. <laughs>
<laughs> Przemku, co z totemem, bo, na... bo zaraz będziemy tu wywalać geny.
Ja stwierdziłem,
O nie, słuchajcie, chyba karma wróci szybciej niż się spodziewałem.
No. Karma wraca.
totemami zajmę się little later. Najpierw generatory, bo mam archiwa robić.
A. A co ja mam?
Znaczy generalnie muszę...
Ja to w ogóle, słuchajcie, nie robię.
O, ale dostała oszołomienie.
Tak. Ej no, powie mi ktoś, jak ja mam tu krzaki znaleźć na tej mapie?
Chodź, chodź, misiaczku, chodź.
Gosia, zasadź jakieś roślinki.
Po co ci krzaki? A po co ci krzaki?
Muszę się w krzakach chować. Mam takie zadanie, chowaj się w krzakach przed zabójcą przez trzydzieści sekund w zasięgu terroru.
Ej, uciekłem jej.
A to chodź tu.
A są krzaki?
Nie, ja mówię do Eryka. Ja tu gena robię.
Czemu mnie nie wołasz?
Chodźcie, wyleczę szybko.
No jestem, chodź. Lecz, lecz. No lecz.
Ej, ją ciągle słyszę.
No, czemu wstajesz?
No lecz.
Eryk!
No ja nic nie robię.
Ej, no ona wstaje, ty!
No właśnie. Co wy robicie?
No ja nie wiem, ja go leczę, ona wstaje cały czas.
A gdzie jest ten?
Ty, ona jeszcze nikogo nie powiedziała. Ciekawe, którą ma rangę.
No pewnie z dwudziestą. A! A!
Dwudziestą.
U, u, u.
Ej, co on tak, kurde, <laughs> nie wiem, podwójnie, potrójnie?
Gosia, Gosia, ona ma lagi i znalazłem tego.
Ja nie.
Gdzie?
Wiesz co, ja mam wrażenie, że Przemek za dużo się naoglądał Animal Planet.
Tu.
Aha. A gdzie tu?
Ej, a oglądałem naprawdę wczoraj. Wczoraj to się nazywa jakaś dziwna przyroda. Ona nie może trafić we mnie, biczka jedna.
Przemek, gdzie ten totem?
A, to na Netflixie.
No, tu już ja go robię.
Ja ostatnio The Circle oglądałem na Netflixie, Spoczy.
A, robisz go, dobrze, dobrze.
A widzisz ją, gdzie ona jest?
Nie. My na górze zrobiliśmy genika właśnie.
Dobra. O, drzwi się otworzyły.
No.
Bujaj ty się.
Ej, słuchajcie, tak rzadko się ucieka z tej mapy, to będzie taki fart.
No.
Ej, Gosia! Tu
Co?
Ej, ona...
jestem! Chodź do mnie!
Gdzie?
Tutaj!
Tutaj, czyli gdzie?
Dobra, znalazłem ją. O,
Tu,
Nie widzę.
mam klątwę, słuchajcie, mam tego totema jej.
tu, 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 właśnie tu. Dlaczego ja tego meczu nie nagrywam? Ja to tak się ładnie z nią ganiam. O, to właśnie tu, Eryk, jesteśmy.
No wiem, widzę, widzę.
To ja ci macham, ogonkiem ci macham!
Nalajcie, nie? Ona mnie nie widzi.
Zaczekajcie, idę tam do was zobaczyć. Co się dzieje?
Chodź, chodź.
A, widzę totem z daleka. Jak robisz? Pięknie.
Chodź, poganiamy się z nią, pobawimy.
<laughs>
Mówisz?
No.
No na razie ja się z nią ganiam. O, cześć, kto to?
Ja.
Jesteś na dole czy na górze?
To weź z tego się ją.
Ej, ale ona woli ciebie, ty.
No, ona, ona lubi samczyków.
<laughs> Dobra,
Ja ładnie krzyczę.
Dobra, to lecimy.
jeszcze jeden genik. O, tu będzie Eryk.
Ej, jej nie słyszę.
Idziesz?
Spoko, bo wróciła do mnie.
Gdzie jest do mnie?
<laughs>
Którędy do mnie?
Ej, a gdzie jest jeszcze ta jedna osoba w ogóle?
Ganiałem się z nią przez chwilę.
A ta też się z nią gania. O, proszę, proszę. Ej, ona w ogóle nie rzuca toporami, nie?
Ej, chodźcie, pobawimy się w berka. No bo się skończyło, ona nie wie, że z szafy trzeba.
Może jej trzeba podpowiedzieć, że topory jeszcze ma w razie W.
To do szafy trzeba wejść.
A może już wykorzystała i, i wiesz, i szkoda jej czasu, żeby wziąć.
Nie szkoda czasu, tylko ona nie umie, ona nie wie, że w szafie są.
No chodź.
Oj no, skąd ty wiesz, no?
Bo ona S M S-a jej napisałem, że ma udawać, że nie umie.
Ja robię gena, słuchajcie, koło bramy niedaleko.
Uh, o nie, słuchajcie!
No, no.
<laughs>
Karma wraca.
Dokładnie.
Cii, cii. Goni mnie? Goni mnie.
O, słyszę.
Haha, się zdziwiła, że miałem s- wytrzymałego.
O, siemanko Erikson.
<laughs>
Idę wam poprzeszkadzać.
O nie!
Chodź, Przemek, tutaj do mnie.
A Megan, a Megan biega za wami, czujesz to?
Tak, wiem, ona próbuje mnie uratować! Nie, nie,
To
No co ty?
nie,
idę.
No nie.
nie! <laughs>
Tam gdzieś. O kurde, jeszcze aż gena wywaliłam.
Karma wróciła, słuchajcie, karma wróciła!
Zostaw go! Czekaj, ja tutaj wejdę pod...
Dawaj, wejdź jej pod haka, ona nie ten.
Wejdę pod koła, to uciec nie zdoła. A jak...
Ej, dała radę.
Dobra.
Mhm.
Ogólnie tu byliśmy. I tak Gosia byś pytała, nie?
<laughs>
Mhm, mhm.
O Jezu.
Ona ci kampi?
No, niestety.
No co ty gadasz? Czekaj, ja zrobię tego gena, będziesz miał adrenalinę.
Dobra. A ja, a ja wyleczę serduszko.
No słuchajcie, jak ona tylko mnie powiesiła w ciągu całego meczu, to myślicie, że ona to odpuści?
Kurczę, nie mam Borroweda, nie?
A jak lata tak niby cię nie kampi?
Przemek, masz Borroweda?
Nie.
Hmm.
Wiecie co, bo też Meganka tu się z nią gania,
Dobra.
O.
dlatego może ona nie chce kampić, ale...
Lecę.
Dobra. To już Megan
Ty,
O, ktoś zdjął.
ją
ale mnie sfarmiła.
Dobra, gdzie są bramy, Gosia?
Dobra, to idę tu.
Ej, o!
Gosia, bramy są na...
Idę otwierać bramę.
Tu mam bramę.
To otwieraj tamtą i otworzę tą.
Nie mogę, ja tu mam zabójcę na karku.
Aha. Ja otwieram tę drugą.
Hmm.
Dobra, idę w takim razie szukać drugiej.
O, chyba znalazłem.
O, widziałem, Eryk mi tam mrygnął. Czy tu gdzieś jest daleko.
Tak, jest Eryk.
Uuu. Ha, słuchajcie, karma tym razem nie wróciła.
No nie. Ale tylko ty wisiałeś.
Ale patrzcie.
<laughs>
No, tylko ja wisiałem.
Ale co? Ej, co włas otworzył?
O! Przemek, gdzie ty jesteś?
Tutaj już do was lecę.
No
Ja musiałem,
To chodź.
to chodź.
wiecie, pospacerować, czekajcie. Tu jestem!
Chodź. Przemek jest z wolnego wybiegu, więc wiesz.
A, jesteś, dobra. No, to idziemy.
No dobra.
To Senara, bicie Senara, bicie Senara, bicie Senara.
To lecimy.
Ua, ua.
<laughs> Pięknie, siostry Yui wybiegły razem, szczęśliwe, żywe i w ogóle.
Chodź tu. Chodź, króliczku, chodź. Uh!
Także ciekawa jestem rangi. <laughs> Tyle powiem.
Oj, będzie ładna ranga.
Easy girl, easy, easy.
Ej, wszystko na maksa, nie?
Ej, zrobiłem dziesięć sekund w krzakach.
A ja nie, bo ja tam się z nim nie goniłam.
Czy to nie trzeba się w krzakach chować?
Dwudziesta, miałeś rację! Dwudziesta ranga. Ale w ogóle co to jest? Dwudziesta ranga.
Ej, ale słuchajcie, ona ma już jakieś perki, czy tam on, więc...
Serio?
Naprawdę?
Wow. Potworną świątynię miała w ogóle.
Sorry, ja nie chciałem.
No nic, słuchajcie, zobaczymy, jak pójdzie kolejny meczek. No, jesteśmy. Przemku?
Wchódź się niedoli! Posiadłość Macmillanów!
Nie, to powinieneś inaczej akcentować.
Posiadłość Macmillanów! Bo już nie umiem
O właśnie.
O!
piszczeć, halo. Mutację przeszedłem.
O właśnie. Na to czekałam. <laughs>
Macmillanów!
Mutację przeszedłem.
Dobra. Słyszę. Chyba? Czy nie?
O, dobra. Mamy totemik.
Jest ten strzelający z mózgu, z pistoletu znaczy.
Z mózgu?
No nie, to po cholerę ja wziąłem latarkę.
O!
Czemu on nie strzela?
No będzie świecił, jak będzie łapał na tym. <laughs> Dobra, ja robię genika.
A ja stękam sobie, bo mam teraz...
Ja słyszę, jak ktoś robi.
Chyba ty idziesz, no.
Hola.
Ola. Tak, bo Eryk ma latarkę.
A ja mam totem.
Dobrze.
Ja mam to.
Nie wiem, co jest ważniejsze, leczyć sobie serduszko, czy robić totem.
O Jezu. Chciałem się podrapać po łokciu, a tu mi skillcheck wyskakuje.
Myślę, że znamy twój wybór.
No totemik, hello.
Wszyscy. <laughs> No właśnie. Jak zawsze.
My name is Totem.
Boże, jak tu liście spadają z tych drzew. Ja pierdzielę.
No jesień mamy w końcu, nie?
Nie no, wiosna już.
No ale ty, zobacz, Eryk, no przecież co one tak lecą?
Piękną mamy jesień tej wiosny.
One tak zawsze lecą?
Gdzie? Ja nie widzę.
No, za plecami zobacz. Swoimi.
Ty, no nie widzę żadnych liści.
No jak nie widzisz? Kurde, aż
To
Ty, no nic nie...
gena wywaliłam.
jest za tym, to jest za tym, żeby...
Ty, no nic nie spada tutaj z tych drzew.
Cicho, cicho.
No co ty gadasz? No liście spadają.
Nie mogę tu być.
No, aż muszę zobaczyć u ciebie.
Nie słuchacie mnie w ogóle.
No musisz <laughs> zobaczyć.
Ale tak cały czas spadają?
Cały czas po prostu.
Nie, no tutaj nic nie spada. Ty masz jakąś... Ty masz chyba jakiś dodatek cztery pory roku. <chuckles>
Ja mam osiem ka, <laughs> słuchaj, u mnie wiesz, lepsze. Boże, piwniak to... A dobra, to żaden z was.
Gosia ma cztery K, cztery K, osiem K.
Tak.
O, coś tu idzie. To chyba był Przemek za drzewem.
Ja?
Ja muszę...
On tam totem robił, widziałam. W sumie tak, ty masz Eryczku Broda, ale nie wiem, czy ty chcesz po niego iść?
Ja już tu jestem.
No, już jestem
A,
Tak wiecie, po
blisko.
no tak. O,
cichaczu.
Czekaj, już wiesz.
On tu
O,
punkty
kampi.
przekro.
przecież.
Rampam. O!
Gosia, niech idzie ktoś z tym.
<laughs> Wszedł.
Baruedem niech ktoś wejdzie tu.
No, mówiłam od razu.
Jakiś siusiak złamas.
Kampi?
O nie, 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 nie.
No.
Mm, normalne.
I ma tego na trzy sekundy, co się, wiesz, wycisza.
Tak.
Aha. Czyli nic się nie zmieniło.
Haha, miałem twardą sztukę, ale mu uciekłem dziadowi, miałem Boroweda.
Brawo, brawo.
Haha.
Czyli widzicie, nic się nie zmieniło. Dalej kampią na Insidiousie.
Ale mu musiało być smutno.
Chodźcie,
No ale i tak.
Ale kurczę, no...
wyleczę. Taki dzielny byłeś.
Wylecz, wylecz.
<laughs>
Dzielny byłem, tak, a tak kuku mam.
O, pogłaskaj po go główce, pogłaskaj, gili, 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 gili.
O. A on znowu będzie miał piwnie, nie?
No.
Gili, gili, gotki.
Mhm.
Takie mam łaskotki.
Masakra.
Czyli Camperino.
No.
No i o, już.
Ale jak on tak chamsko stoi przy tych schodach. No ale dobra, no słuchajcie, no.
Teraz już wyszedł z tego, stoi teraz przy oknie.
Stoi teraz przy oknie. Już jedną miejscówkę ma spaloną, to się przemieścił.
O, strzela?
Chociaż jest kreatywny.
Gdzie on? W co? Kogo on strzela?
No, we mnie strzelił, bo mnie widział.
Co ty?
Bo ja mam serduszko ranne.
To chodź do nas.
No, o, wrócił, ale kurczę, czaisz? Zostawił już go. Bo chciałem, wiecie, go tak troszkę...
Ej, to może trzeba go zdjąć, Eryk.
Dobra, to lecę.
Lecimy? Dawaj, ja też pójdę.
Nie, on tu jest. On
No był, teraz już mnie
O
kampi,
zostawił.
Boże, jest.
słuchaj.
O, o. O, o. Nie trafił.
Dobra, co to on...
O, i wraca, i wraca z powrotem.
Ej, jego się nie da chyba... Jego się nie da wyciągnąć w ogóle.
O, dobra, dobra, ja już jestem na dole.
A co to za sabotowanie? <gasps> Co?
Wyciągnę go.
Przemek, przerwij!
No nie ma gitar.
Przemek!
No poratowałem cię.
Uciekaj.
Nie, no było skrzynki. Ten kurde haka niszczy i koniec. <laughs>
O Jezu, przepraszam, Nija, żmija! O Jezu!
Co się stało?
Nic, Niję przyblokowałem przez przypadek.
O nie, zabiłeś ją.
No, dawaj Nija, uciekaj!
Nie, zabił się Eryk.
Kurde, ale się przyblokowali wszyscy.
Mm.
A słuchajcie, nie zawsze może być kolorowo to, że trafiliśmy pierwszy mecz, wiecie, super easy peasy, uciekliśmy, no to teraz wiecie, po prostu scamper.
Tak.
Pewnie byśmy dobrze z nimi grali, ale...
Chodź!
Oju.
Eryk!
Tak, już jestem.
Czekaj, tylko skill check, dobra. Dolecz.
No dobra.
Ja mam końcóweczkę.
Kurde, tak mi smutno, nie chciałem jej przyblokować.
No zdarza się, no.
Ej, on jej, słuchajcie, nie rusza.
Ej, bo on tam kampi, nie?
No bo on ją pilnuje, o, wziął ją
O, teraz ją
O.
teraz.
wziął, dobra. No widzicie, nic się nie zmieniło.
Kurde.
Dalej kamperzy. <laughs> No ale cóż.
Taki smuteczek, było tak ładnie.
Czekaj, Eryk, bo on tu przyjdzie powoli. Nie róbmy jeszcze tego gena.
No. Cieka-, a ty... Ej, tutaj jest jakiś dobry gen.
A nie, on gdzieś tam daleko strzela.
Tu mnie.
No, poszedł do Przemka pewnie.
O.
No szkoda.
Ja uciekam do...
Mam nadzieję, że Nija żmija nie będzie na mnie za bardzo bluzgać.
Oj, no zdarza się.
Oj. Oj! Eryk! Wracaj tu!
Gdzie jesteś?
Tu, za drzewem.
Już?
Przeleciałeś tutaj koło mnie.
No.
Oh my god, za późno, żem wleciał.
A, bo ty żyłaś rzeczywiście, no, teraz widzę. Ale nie wziął mnie.
Nie.
Oh my god. Dobra, zerwę się, zerwę, zerwę. Udało się.
Ciekawe, czy będzie mnie gonił. Tylko się uważaj, bo on tu już jest.
Kurde, no idzie tu, no. Myślałam, że zdążę.
Zostaw mnie, bambusie jeden głupi.
Podniósł cię, no.
Cię nienawidzę i cię znienawidzę i w ogóle cię wyrzucę z tego, do kosza. Na śmieci. O, o, patrz!
Co on robi?
Sam nie wiedział, gdzie ma mnie zanieść. Trzy.
Kurde. Mi się podstawiła, ale nie zdążę.
Dawaj, dawaj. A, tu już jest hak, ja pierdzielę, no zabrakło. Ja zawsze zabrakło, zawsze, tak minimalnie, no. A, i stoi.
Ej, on centralnie.
No to cześć.
Patrzcie, co on robi, nie?
Facecam.
Face campi?
Tak.
W Dżemusia, ty?
O, jaki słodziaczek z niego.
Dawaj, bo ja jeszcze nie wisiałam.
To nikt jeszcze nie wisiał.
Uciekaj! Dobra.
Robię spierdzielando.
Poszedł za tobą chyba.
Goni mnie. No, tak, tak.
Co to, on jak wiesz, jak już do jednej się dossie osoby, to już koniec.
Kurde, co za dziad. Tak. No.
O, jeszcze przez okno uderzył.
Dobra, idę może uratuję Dżemka.
Boże, połamane kości.
Dżemku, gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Aha.
Niedaleko mnie widzę, ale muszę się wyleczyć.
Jestem wyleczony, mam wytrzymałego. O, Gosia.
O, wylecz. Albo leć, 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 leć.
Poczekaj, Przemka, Przemka, Przemka.
Ja szybko się wyleczę.
Ej, bo ja muszę się zacząć macać, bo on mi zaraz...
Uciekaj, uciekaj, Przemku.
Mhm.
O, już.
Uciekaj.
Już, czekaj. Zaraz tam wam pomogę, tylko szybko się wyleczę.
A,
O
Kurde, no o co
no.
nie.
chodziło? Przecież latałem wokół ciebie.
No ja się nie wiem, to jakoś tak długo trzeba mimo wszystko. O, nie mam ostatecznego ciosu, bo sobie widzisz wyjąłem, bo mówię, nie będzie mi potrzebny, nie?
No co ty? A ty jeszcze nie giniesz, co?
No.
Faczor.
Nie, mam jeszcze spację.
Dobra.
No jeszcze ma spację, no.
Wiesz co, Gosia, nie wiem, czy nie prze ten... Nie zróbmy genów.
No, możecie sobie mnie darować, ja mogę mecz wydłużyć.
Mm.
Nie, wiesz co, Gosia, rób gena, ja będę tu się z nim ganiał. Aaaa! <laughs> Jak
Jednak może
Nie, idę.
mnie zażre do tyłu!
Gosia przyjść po mnie?
Uciekaj, szybko, uciekaj.
Ja nie umiem szybko, ja mam złamane nóżki,
Dobra.
Jestem za twoją dupką, leć!
połamane kości.
O dobra.
Dobra, słuchajcie. Uff.
Chodź, pomacamy trochę tyłki. Nie, jeszcze ja robię spierdzielanko, bo słyszę go.
Ja też go słyszę. Gdzie on jest?
No, on poszedł za wami, zostawił mnie kompletnie.
No co? No idzie.
Dobra, ja się leczę jak mi
Uważaj, strzela.
Może powinniśmy się rozdzielić.
Idzie za mną. Dobra, ja się rozdzieliłam już. Tak, idzie za mną.
Dobra, ja wylazłem tutaj w płyty, w palety jakieś.
Spadaj. Czy on mnie tu sięgnie?
No, fuck yeah, bąbelku.
Będzie strzelał?
Jak się długo leczy.
Nie, nie strzela. Zostawił mnie.
Mam nadzieję, że nie ma tego e, wezwania.
Ja też się leczę. Więc w razie co, wiesz.
Nie zostawił. Czekaj, zobaczę, co to jest w skrzynce, bo mi się...
Choremy, choremy, chore, chore, choremy, choremy, choremy.
Latarka. To nie dla mnie. Gdzie wy jesteście?
O, nie trafiłem się! No to przyjdzie do mnie.
O nie.
Nie przyjdzie przecież Gosie maca.
Gdzie? On mnie zostawił.
Nie, bo się zostawił.
A dobra, robię gena. Boże, w końcu. Pierwszy raz dotykam gena w tym meczu.
Coś ty.
No, idzie do mnie. Kurcze bladuszka.
O.
No nie, proszę, zostaw mnie.
A ty, Eryk, już wisiałeś?
Nie.
Nie, jeszcze nie.
Dobra, dobra.
A ty, świętuszku, ty.
Tam jesteś.
No i wystarczyło, że się drasnąłem i widzicie?
Mm.
I sprzedałem swoją pozycję.
Link, przepadnij ty.
No niestety.
Słuchajcie, nie ściągajcie mnie, tylko róbcie geny, dobra?
Czemu?
No bo on i tak face campi totalnie, to jest bez sensu, a tak to ściągniecie mnie na sam koniec i
No
No, w sumie mogę mieć
uciekniemy.
dobra, a, a ten, a Kampi?
rację.
Ale są jeszcze trzy geny.
Ja już robię.
No wiem, ale wiesz, jeszcze mamy trochę czasu, żeby mnie ten...
Ja już kończę pierwszego.
A robicie oboje, to zaraz będą dwa ten i wtedy się możemy zacząć bawić. No bo on totalnie, wiesz, przed twarzą mi stoi, nie?
No co ty gadasz?
No.
No dajcie spokój.
No co tam, misiaczku? Chcesz buziaczka? Tak blisko podchodzisz?
<laughs>
Fujka. Nie umył zębów.
Fuj!
<laughs>
Co za głupi paszczur.
Kto naprawił gena?
Przemek.
O, jedę do Gosi, bo widzę, że Gosia tu naprawia. A nie wiem, gdzie jest.
Zróbcie tego genika.
No chodź.
Dobrze, dobrze, koleżanko. Chodź tutaj do nas, złamasku, tu jesteśmy, tu jesteśmy. O, teraz w sumie.
No i co teraz powiesz? Co? No, aż ci oczy się podkrążyły ze strachu.
Czekaj, teraz by trzeba Eryka zdjąć.
Nie, już teraz jak ma stragla, to w sumie robimy gena, choć Gosia prosto jest.
No, jak mam już ten, to róbcie.
Gdzie?
Zróbcie jeszcze jakiegoś jednego gena.
Tutaj, chodź, chodź w lewo. O, zdążymy akurat.
No nie wiem, czy my zdążymy.
On jest zrobiony.
Najwyżej jedno z was wtedy zacznie mnie ratować.
No.
Dobra, tu nie ma gena.
Znaleźliście?
No.
Nie.
No to jest kupa, musimy cię ratować. O Jezu, on tu stoi centralnie,
Dobra, to dawaj. No
To ja go biorę, a
faktycznie.
mówię, że on centrum centrum.
ty... A nawet się nie patrzy na nas.
Dobra.
Czekaj, ja mu tak wejdę. Ty ona... On żyje?
Czekaj. Trzymaj się, Eryk.
On żyje.
Nie.
Dobra, uciekaj. Uciekaj.
Się nie rusza.
Ej.
Ej.
Ja jeszcze mu sabotuję tego haka.
On się tak zostawił.
Może, może poszedł na dwójkę, nie?
Sabotuj. Ej, może.
Ej, ale czaj.
O, tu jest gen za budynkiem. No i patrz, to by, kurde...
Ej, ale ja go nie słyszę w ogóle.
Nie... A nie, to tak. To niepotrzebnie ty, mogliśmy cię wcześniej zdjąć.
Gdzie jest gen?
Może go rozłączyło?
Tutaj za budynkiem w ruinkach, yy, hmm, jakby to wam powiedzieć. Nic nie ma takiego.
W środku czy na dworzu?
Nie, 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 na zewnątrz. Jakby za tym okienkiem, jakby z budynka wyjdziesz. Z budynka, tak, z budynku.
No cześć.
Co paleta jest z boku ścianki.
No już cię mam.
A.
Dookoła budynku cię mam.
<laughs> Ty, przepraszam, a ja się obróci...
Gosia tutaj opowiada, jak to wygląda, Przemek ich downy, nie?
Ja obrócona, nie? A Przemek już tu jest. Ej.
Ja tak wiecie, pół godziny tu stoję, mówię, kiedy ona skończy mówić? Przecież już wiem gdzie.
<laughs> On sobie poszedł, czy co?
Nie wiem.
Nie wiem, pewnie tak, może zobaczył właśnie, że, że będzie i tak go miał. Ale najgorsze jest to, że terroru jego nie słyszałem.
Ciekawe.
No bo on ma tego perka.
Insidiousa ma, no.
A się zdziwił, co?
No, nie, on poszedł sobie na dwójeczkę, mówi, a dobra, nie ratują go, chyba go nie lubią, wraca tutaj, kurde, nikogo nie ma na haku, nie?
<laughs> Sik pauza.
Albo go wywali.
Nie, to już by wywaliło. On pewnie po prostu sobie, wiesz, palnął wszystko, poszedł sobie na dwór,
Już wywaliło. Ja jestem przy bramie.
strzelił kloca.
O.
To ciekawe.
Ale Gosia, Gosia, powiedz to.
Albo słuchajcie, ma Noeda i ma jeszcze ten inny pomysł.
W końcu ciebie.
Tak, w końcu u mnie easy meczyki w ogóle, nie? <laughs> Jestem w szoku.
O, wsadzę ci tak na, na pocieszenie palec w oko. Po, chodź, spójrz się na mnie. O, patrz.
No, patrzę.
Jezu.
Pięknie.
Gdzie jesteście? Bo ja bramę otworzyłem.
I przez łeb, i przez łeb, i przez łeb.
No, my też jesteśmy już przy
A wy też już
No, wiesz
<laughs>
otworzyliście?
co, tymi pazurami.
Tak, to pierwszy, czekajcie, zrobię wyścigi. Stajemy na linii.
No.
Trzy, cztery, start!
Uuu.
Ale ja myślałam, że ten, że na shifcie.
<laughs> Jak ty tak szybko? Ej. Aha.
<laughs>
To jeszcze raz.
No, bo kto pierwszy, nie? No to kurde, ja wyprułam, a ten pierwszy skrada, nie?
<laughs> Trzy, cztery. Oj, chyba szybciej kliknąłem, ale nieważne. Ale co to?
Ale chyba równo. <laughs>
Easy!
Ej, co tu się stało na tym końcu, to ja nie wiem. No chyba sobie...
No, myślałem, że on tak face kamki, ble, kampi.
Ciekawe go. Face klamki. <laughs> Face klamka.
Ej, mogłam go paletą zdzielić, sobie, bo mi brakuje tu jednej paletki. Ej, dwa pipki, nie?
Nie dost...
Ej, miał Noeda.
A ja zero pipek. Tak?
Miał Noeda.
No.
Maniak techniki? Co tu jest?
Nie wiem, co to jest.
What?
Dziwne.
Kolejny rzeźnik, Noed i no i Insidious. No dobrze, moi drodzy. No a ja wbiłam kurde dwie krople i mam znowu czwartą. Masakra.
Uuu.
Nie gra, nie gra, jak zagra, to już zagra.
Ale w końcu u... <laughs> No, u mnie easy meczyki. Pierwszy raz od bardzo, bardzo dawna, także tak, miły początek. Także żegnamy się z wami. Oczywiście linki do chłopaków macie w opisie. Był ze mną Przemek,
Byłem, do widzenia, pa!
Eryk.
Byłem, cześć!
Do usłyszenia, pa pa.